Dzień dobry. Po raz pierwszy witam się z Wami w nowym dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Nowy rok, nowa ja. Nie będę i nie jestem aż tak restrykcyjna, ale postanowiłam przygotować dla Was na początek odcinek o dziesięciu rzeczach, których elegancka kobieta nie powinna robić. Wydmuchiwanie nosa, żucie gumy czy unikanie pogawędek. O tym chcę dzisiaj z Wami pogawędzić. Zapraszam na odcinek. Na początek weźmy na tapet wspomniane pogawędki. Elegancka kobieta nie unika pogawędek i potrafi odnaleźć się w wielu różnych sytuacjach. Oznacza to, że potrafi rozmawiać z innymi osobami, nawet jeśli nie do końca te osoby jeszcze zna. To sztuka small talku, którego tak bardzo się boimy, a zupełnie nie trzeba się go bać. Na co dzień obserwuję bardzo wiele sytuacji, w których nie boimy się ze sobą rozmawiać. I takim klasycznym przykładem jest poczekalnia przed gabinetem lekarskim. Pacjenci, mimo że się nie znają, nie boją się ze sobą rozmawiać. Wymieniają się doświadczeniami związanymi z ochroną zdrowia, z lekarzami, opowiadają o swoich chorobach. Sądzę więc, że nie chodzi o sam strach przed rozmową, ale chodzi o brak tematu do rozmowy. Właśnie dlatego, by nie bać się tych pogawędek, trzeba mieć przygotowany taki wachlarz tematów do rozmowy na różne okazje. Całkiem niedawno na Instagramie wyświetliła mi się rolka z nagraniem, na którym księżna Kate i książę William rozmawiali ze zgromadzonymi na trasie ludźmi. Jedną z tych spotkanych osób była kobieta z małym dzieckiem i najpierw rozmawiała z nią Kate, a później William i oboje zadawali te same pytania, czyli jak dziecko śpi.
A little Paddington on my foot.
Are you getting any sleep at all?
Oh yeah, he sleeps like a baby.
Are you? Good.
I love it.
Wow.
I yeah.
Oh, Jubilee baby, is it Louis? I love he's got his little Guardsman uh, t-shirt on.
Yeah. And
And a Paddington as well.
yeah.
I was saying, I think Paddington might have knocked the corgi off the top spot now. I'm not sure how they'll take the corgis won't take that very well.
No, no, they won't.
Paddington is now the new man. Oh, how old's Louis now?
Uh, three months.
Three months. How's he sleep?
Yeah.
Is it all right?
Yeah, sleeps
Oh, look at Louis, isn't he?
Pytania o to, jak dziecko śpi i jak dziecko je, to te, które powinny znaleźć się w naszym arsenale tematów do rozmowy z młodymi rodzicami. To przecież dla nich takie dwie najbardziej kluczowe kwestie, czyli czy dziecko śpi, więc czy oni są wyspani, czy dziecko je, czyli w konsekwencji czy później dobrze śpi. I stworzenie sobie takiego arsenału pytań do small talku, do pogawędek jest niezwykle ważne i naprawdę ułatwi Wam życie. Sprawi, że nie będziecie się tych pogawędek bały. Powiedziałam o tematach do rozmowy z młodymi rodzicami, ale co z innymi osobami? Musicie nauczyć się obserwować otoczenie. Rozmowa o pogodzie wcale nie musi być nudna. Można rozmawiać, jeśli jesteście w jakiejś firmie. Można rozmawiać o obrazach na ścianach, o nagrodach, które firma otrzymała, o jej komfortowej lokalizacji. Tych tematów jest naprawdę bardzo wiele. Zawsze dobrym tematem do rozmowy są książki.
Pytanie o polecenie jakichś książek albo opowiadanie o jakimś bestsellerze, który się akurat przeczytało. Przeczytało albo wysłuchało, bo przecież można słuchać audiobooków. A dzisiejszy odcinek powstaje we współpracy z aplikacją BookBeat, która umożliwia słuchanie audiobooków i czytanie e-booków w dowolnym miejscu i w dowolnym czasie. To już kolejny film na moim kanale, który powstaje we współpracy z BookBeatem, bo jest to aplikacja, której ja zaufałam dawno, dawno temu, dużo wcześniej niż z BookBeatem zaczęłam współpracować i naprawdę gorąco Wam BookBeata polecam. Tutaj na dowód zamieszczam kolejny, jak w każdym filmie, screen z mojego rachunku bankowego, który dowodzi, że ja prywatnie z BookBeata bardzo chętnie korzystam. Mam dla Was kod rabatowy Aleksandra P, który umożliwia nowym użytkownikom słuchanie audiobooków przez aż czterdzieści pięć dni za darmo. W ciągu czterdziestu pięciu dni możecie aż przez trzydzieści godzin słuchać audiobooków i zyskiwać dzięki temu tematy do rozmowy. Powiedziałam, że audiobooków można słuchać w dowolnym czasie, e, i także wtedy, kiedy jesteście offline. Ja niedawno wróciłam z urlopu i BookBeat umilał mi też wiele godzin spędzonych w samolocie, bo przed startem pobrałam sobie kilka książek i gdy w chmurach nie miałam oczywiście zasięgu, to dostęp do aplikacji wciąż pozostawał. Czytanie większej liczby książek znajduje się na liście noworocznych postanowień bardzo wielu osób i BookBeat na pewno pomoże Wam dotrzymać danego sobie postanowienia. Dzięki BookBeatowi wysłuchałam już bardzo wielu książek, wiele z nich Wam polecałam w poprzednich filmach, czy to książkę o Gucci, czy o Chanel, czy o brytyjskiej rodzinie królewskiej. Ale teraz zaczęłam słuchać książki, której zarzekałam się, że nigdy nie przeczytam, czyli książki Diana, jej historia. Obejrzałam najnowszy sezon The Crown, wokół brytyjskiej rodziny królewskiej też teraz dużo się dzieje, więc stwierdziłam, zobaczyłam, że ona jest dostępna w BookBeacie, była mi polecona przez aplikację i stwierdziłam, że no dobrze, wysłucham i w sumie całkiem ciekawie się jej słucha, jest bardzo ładnie e, przeczytana na dwa głosy. Jest też tam e, damski głos. W nowym roku, jeśli macie ciekawe noworoczne postanowienia, to w ich realizacji może pomóc Wam książka siedem nawyków skutecznego działania, którą też w BookBeacie znajdziecie. Co więcej, możecie to postanowienie związane z czytaniem połączyć z jeszcze jednym, czyli z nauką języków obcych, bo w BookBeacie jest cała masa książek w języku angielskim, więc jeśli planujecie ćwiczyć język, to możecie też ćwiczyć słuchanie dzięki aplikacji. Przypominam, mój kod Aleksandra P umożliwia słuchanie przez czterdzieści pięć dni za darmo. Dokładny link, którego możecie użyć, znajduje się w opisie filmu.
Rejestrując się, będziecie musiały podać dane karty, z której pobierana w przyszłości będzie płatność, ale jeśli zrezygnujecie przed wskazanym okresem próbnym, to żadna płatność nie zostanie pobrana. Gorąco Wam BookBeata polecam. Książki są zawsze dobrym tematem do rozmowy, do pogawędki. Możecie poprosić, by ktoś Wam polecił jakąś wartościową książkę, albo możecie same podzielić się tytułem, który warto przeczytać lub wysłuchać. Wspomniałam, że wróciłam niedawno z urlopu i wróciłam z tego urlopu chora i nagrywając ten film też robię przerwy, żeby złapać głębszy oddech i być w stanie przez dłuższy czas do Was mówić. I kolejna rzecz, której elegancka kobieta nie robi, związana jest właśnie z moją obecną dolegliwością, czyli z przeziębieniem, a mam na myśli wydmuchiwanie nosa przy stole. Nie róbcie tego nigdy. Przy stole spotykamy się, by razem jeść, biesiadować i jest to takie miejsce, które wymaga szczególnej higieny. Jeśli czujecie potrzebę, że musicie wydmuchać nos, to przeproście, nie musicie mówić, gdzie idziecie. Wyjdźcie do toalety lub w inne ustronne miejsce, wydmuchajcie nos i dopiero wróćcie do stołu. Nie róbcie tego nigdy przy stole. Jeśli macie większy problem z katarem, to postarajcie się przed takim towarzyskim spotkaniem użyć może jakichś leków, które go opanują. Ja wiem, co mówię, ponieważ po pierwsze jestem alergikiem, po drugie ja mam katar przez cały rok i to taki dość poważny i to naprawdę da się zrobić. Warto porozmawiać z lekarzem, z laryngologiem, który też jakieś takie doraźne leki pomagające Wam zaproponuje. Wydmuchiwanie nosa przy stole to nie jest rzecz, którą elegancka kobieta czy elegancki mężczyzna robią. I elegancka kobieta i elegancki mężczyzna nie żują też gumy, szczególnie rozmawiając z innymi osobami. Żucie gumy nie wpływa dobrze na nasz aparat mowy, na nasze mięśnie twarzy i moja fizjoterapeutka stomatologiczna skutecznie tego nawyku mnie oduczyła, więc Was też gorąco do tego zachęcam. Niemniej, jeśli chcecie sobie tę gumę żuć, to żujcie ją sobie, gdy jesteście same, ale nie gdy z kimś rozmawiacie. Wiecie, taka osoba, która obok nas siedzi i albo jeszcze puszcza balony, no, trudno nazwać ją elegancką. Później pojawia się też problem, co z tą gumą zrobić przy stole, jak na przykład kelner przynosi dania, czy połknąć ją, czy może ją wypluć, odłożyć na talerz albo włożyć do kieszeni. Problemu by nie było, gdyby tej gumy nie było. Czwarta rzecz, o której chcę powiedzieć, to ta, która zawsze budzi kontrowersje, ale nie mogę o niej nie wspomnieć w tym noworocznym filmie. Zakładanie nogi na nogę.
Elegancka kobieta w ważnych, oficjalnych sytuacjach nogi na nogę nie zakłada. Co to oznacza? Jeśli jesteście sobie na jakimś spotkaniu z koleżanką albo w innych, mało zobowiązujących okolicznościach, to taka luźna postawa nie będzie niczym złym. Każda z nas czasami to robi, a przynajmniej większość z nas czasami to robi. Zakładanie nogi na nogę to właśnie taka swego rodzaju nonszalancja. Pokazuje, że nie traktujemy tej całej sytuacji tak naprawdę na poważnie. Jeśli więc zależy Wam na elegancji, to zdejmijcie nogę z nogi. Są przynajmniej dwa inne sposoby siedzenia, z których możecie skorzystać i tutaj linkuję Wam film, w którym mówię o tym, jak elegancko siadać i gorąco Was do tego zachęcam. Jeśli zdejmiecie nogę z nogi i będziecie siedziały po prostu prosto, wasze stopy obie będą przylegały do ziemi, to przede wszystkim podziękuję Wam za to kręgosłup. Jeśli macie problem z tym, że ten kręgosłup czasami Was boli albo noga gdzieś drętwieje, to może jako takie pierwsze rozwiązanie to zdjęcie nogi z nogi dużo zmieni i Wam pomoże. Elegancka kobieta nie siedzi, gdy ktoś się z nią wita albo do niej mówi. Jeśli druga osoba, z którą nawiązujecie kontakt, stoi, wy też wstańcie. Jeśli macie komuś podać rękę, przywitać się, to wstańcie. Nie róbcie tego na siedząco. To zupełnie zmienia poziom komunikacji. Taka postawa, w której jedna osoba siedzi, jeszcze najlepiej za biurkiem, a druga stoi, e, przypomina taką nierówną relację między nauczycielem a uczniem. A przecież nie o to nam chodzi w skutecznej komunikacji. Stojąc też zupełnie inaczej wyglądamy i to z tej pozycji dopiero możemy zaprosić kogoś do tego, by usiadł i my same też wtedy usiąść możemy. Skoro o komunikacji mówię, to zwrócę Waszą uwagę na jeszcze jedną rzecz, czyli na to, jak głośne jesteśmy, jak ekspresyjne jesteśmy. Ja zawsze uważałam za swoją wielką zaletę to, że mam bardzo donośny głos. I gdy w szkole na przykład prowadziłam jakieś apele, to na dobrą sprawę nie potrzebowałam mikrofonu, bo mój głos jest bardzo mocny i byłam w stanie dotrzeć nawet do tych ostatnich rzędów. Właśnie dlatego nad tym głosem musiałam pracować, a dokładniej musiałam pracować nad tym, by go poskromić. Bycie zbyt głośną wcale nie jest eleganckie. I nie chodzi o to, by nie mieć nic do powiedzenia i by być taką cichą, szarą myszką. Chodzi o to, by mówić w taki sposób, by inni chcieli nas słuchać. Jeśli będziemy zbyt głośno mówiły i zbyt głośno się śmiały, to raczej nie będziemy brane na poważnie. Być może macie w swoim towarzystwie taką osobę, która gdy zaczyna się śmiać, to nagle wszyscy goście w restauracji zaczynają zwracać na was uwagę, bo nie wiedzą, co się dzieje.
To nie jest eleganckie zachowanie. Zwróćcie uwagę, jak mówicie. Być może poproście kogoś z waszego otoczenia, z waszych, kogoś z bliskich, by powiedział wam, jak brzmi wasz głos, czy nie mówi się zbyt głośno, czy nie przeszkadza wasza rozmowa innym, czy nie śmiejecie się zbyt głośno. To jest taki element, na który trzeba zwrócić uwagę, kształtując swój elegancki wizerunek, by trochę stać się okiełznanym i świadomiej wyrażać swoje emocje. Świadomie też trzeba wybierać tematy do rozmowy i to, o czym mówi się w miejscach publicznych. Znów nawiążę do mojego urlopu. Gdy czekałam na lotnisku, tutaj w Warszawie, to jedna z siedzących obok kobiet toczyła przez bardzo, bardzo długi czas rozmowę telefoniczną, a właściwie rozmowy telefoniczne, i ja z tych rozmów telefonicznych dowiedziałam się bardzo wielu rzeczy, których nie chciałabym się dowiedzieć. Tak się złożyło, że dodatkowo kojarzyłam tę kobietę, a ona używała też wielu imion i nazwisk w swojej rozmowie, poruszała temat romansu, czyjejś żony, intymnego życia. Ja naprawdę nie chciałam tego wiedzieć, a w związku z tym, że wiem, to gdybym chciała wykorzystać to na jej niekorzyść, to mogłabym to zrobić. Unikajcie mówienia o prywatnych sprawach w miejscach publicznych. Lotniska, dworce kolejowe, komunikacja miejska, restauracje. Tam jesteście słyszane i nawet możecie nie mieć świadomości, jak wiele osób Was skądś kojarzy, ale też nawet jeśli Was nie kojarzą, to wcale nie muszą chcieć tego słuchać. Prywatne rozmowy toczymy w prywatnym miejscu, w swoim domu albo innym ustronnym. Jeśli jesteśmy takie głośne, rozwrzeszczane i jeszcze mówimy o intymnych sprawach, to wcale nie sprawia, że jesteśmy otwartymi i pewnymi siebie kobietami, tylko jeszcze takimi zupełnie nieopierzonymi dziewczętami. Zachowania takie jak głośne rozmowy, bardzo głośny śmiech czy opowiadanie o intymnych sprawach na pewno nie są mile widziane w miejscach takich jak kino, teatr lub opera. I w tych miejscach zdarza mi się obserwować błąd popełniany przez bardzo wiele osób i popełniany jest wtedy, gdy ktoś chce zająć miejsce, ale inni już siedzą. Pamiętajcie, że gdy przechodzicie między fotelami, to wasza twarz powinna być zwrócona w stronę osób, które mijacie. Nie pokazujcie swoich pleców i swoich pośladków, no bo to mniej więcej ta wysokość będzie, osobom, które mijacie, ale zwracajcie się do tych osób twarzą. Ta zasada dotyczy wielu innych miejsc, czy w autobusie, w pociągu, w kolejce, w windzie. Jeśli mijacie inne osoby, to zwracajcie się do nich twarzą. Elegancka kobieta nie odwraca się do innych plecami. Mamy styczeń, a styczeń to przecież karnawał, przyjęcia, spotkania i Podmienione kieliszki. Elegancka kobieta umie pilnować swojego kieliszka i swojej szklanki, bo pamięta, by zawsze odkładać go po swojej prawej stronie. Na pewno kojarzycie wiele imprez najróżniejszych, podczas których tylko przy pierwszym toaście ludzie wiedzą, która szklanka czy który kieliszek należy do nich, ale chwilę później już zupełnie nie wiadomo, nasza szklanka nagle zniknęła, nie wiemy, z czyjej pijemy i robi się no tak mało komfortowo. Problem rozwiąże się, jeśli zapamiętamy, że nasza szklanka jest zawsze po naszej prawej stronie. I tutaj też ją odkładajcie. Tej wiedzy kiedyś, dawno, dawno temu zabrakło Bronisławowi Komorowskiemu, któremu zdarzyło się podkraść kieliszek pewnej królowej. Zbliżamy się do końca, przed nami dziesiąta rzecz, której elegancka kobieta nie robi. A nie robi tej rzeczy kobieta, która jest gospodynią, zaprosiła gości i nie je. Często zdarza się tak, i ja też tak mam, że przygotowując jakieś przyjęcie, spotkanie, jakąś domówkę, to w czasie właśnie przygotowania, w czasie gotowania ja próbuję tak wielu potraw, że gdy już przychodzą goście, sama nie jestem głodna. A to bardzo duży błąd. To gospodarz zachęca gości do jedzenia. To on, rozpoczynając jedzenie, daje gościom sygnał do tego, że też mogą jeść. Jeśli gospodarz, gospodyni nie będzie nic jadła, to goście raczej też nie będą czuli się zbyt komfortowo. Jeśli więc jesteś kobietą, która zaprasza do siebie gości, to postaraj się jednak, by przygotowując te dania, próbować jednak porcje na tyle małe, by w Twoim brzuchu zostało jeszcze trochę miejsca na to, by biesiadować wraz z innymi, bo na tym przecież polega w polskiej kulturze wspólne siedzenie przy stole. I to już wszystko, co dzisiaj dla Was przygotowałam. Jeszcze raz przypominam Wam o kodzie do aplikacji BookBeat Aleksandra P. Przez czterdzieści pięć dni możecie słuchać audiobooków za darmo. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, by być na bieżąco z wszystkimi filmami. A my widzimy się już za tydzień. Do zobaczenia!